Dobra. Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Snipe sześć sześć zero zero i dzisiaj gramy z na, tak, także na Mineplexie. Czemu ja biegam w bok? Klawiatura mi się zlogowała. No, głupia klawiatura! Gdzie, o, o, działa? Działa, jest, nice. Dobra. Ale mi się po prostu chce nagrywać, Jezu! Mi się nie chce odchodzić. Ym. I właśnie miałem wam pokazać tą minigrę Snake, tą owieczkę ładną. Uff, zapomniałem w odcinku, że miałem jeszcze wam pokazać. Bardzo wam przepraszam. No, players sim jakieś. You are already on players store. O, co to? Super Snake. Sens... Res, Reversal Snake, jakiś, nie wiem. Co to za owieczka? Sheep! Brzmi jak shit, czy jak gówno. <laughs> Speedy Snake. Nie. Wow, wow! Jak jestem? Jestem szara owieczka! O, mam szarą owieczkę! Jestem pro! Dobra, uciekamy! Nie wiem, co robię, ale ladży, ale trochę ladży, trochę ladży, ziomeczki. Wiecie, co robimy? Bo ja nie wiem, co robię. No, co? Zabiłem się o siebie! Mam jeszcze jednego killa. No nie ogarniam. Nie ogarniam życia dzisiaj swojego. Widzicie, tu ciągle owieczki dochodzą. To o to, o to chodzi. I tu gdzieś są takie slajmy, które oni jedzą. O! O! I tu takie slajmy się respią. I oni mogą je jeść. Że... O! Pociś, ciśnie ich. No i po prostu o, o to w tym, o to w tej minigrze chodzi. Trzeba wszystkich zabić swoimi owieczkami. O, typek się prawie zabił. O, typek umiera. O, typek się zabił. Jest, zostały zielone owieczki na niebieskie owieczki. Kto wygra? Wygra Illucid H D, który prowadzi zielonymi, czy Pili, Peoples, który prowadzi niebieskimi. Weźmy sobie diaks mieczek. O, no, no, <laughs> jest creative, mogę. Bez jaj. Mi się coś wydaje, że wygra niebieski, ale w sumie nie wiem. O, wyszedł tu. O! O, slime. On mnie, on mnie je, on mnie je. O. No to pierwsza arena nieudana. Żal. Trochę się, trochę się wkurzyłem. Waiting for players. Wiecie co, jak za dziesięć sekund nie będzie odliczanie czasu, to robimy magiczne cięcie.
Dobra, obgadujemy to, bo jeszcze zostało dziesięć sekund. No to co? W tamtym odcinku możecie mieć takie przerwy z głosem, za to bardzo przepraszam, już ogarnąłem tym, z tym problem, mam nadzieję, że już nie będzie mi tak robić. Jesteśmy... <gasps> Jesteśmy czarną owieczką prawie. Chyba czarną owieczką jesteśmy, czy coś czym. Ale chcę fioletową, albo różową. Różową. O Jezu, o Jezu, nie wiem, co robię. Wiecie co zrobię? F pięć, żeby wiecie. Wiecie, w razie czego. No, czemu jestem sam? Dobra, jem slajma. No, czemu jestem sam? To są moje owieczki. Nie mam, nie mam owieczek. Hey, what the, what the hell? Czemu jestem samą owieczką? Czemu mam jedną owieczkę? Nie ogarniam. Moja owieczka, szara. Szaro, owieczko. No, no czemu ja miałem? Czemu ja miałem tylko jedną owieczkę? What the hell? Coś się chrzani. Dobra, znów ten Filip Pols. On dednie. No zaraz dednie. On prowadzi z którymi on... On, Filip pozdrowi szarymi. Yy, Dart Maul zero zero osiem prowadzi pomarańczowymi, więc a Borec Nemec prowadzi fioletowymi. Ja sądzę, że wygrają pomarańczowe, bo ich jest najwięcej. W sumie... W sumie mogą przegrać. Nie, ja liczę na pomarańczowe. Pomarańczowe wygrają. Ja wierzę. Pomarańczowe, wierzę w was. Stać. Nie, ten typek wygrał. Dobra, G G. G G. No, o, oczywiście, bo on wygrał. Może. O, you now have... O, mam więcej gemsów. Magic! Dobra. Idziemy na inną minigier. La, le, la, napisałem le, dobra. Spadłem z nieba i chcę tego typa na, na głowę. Stop playing, Stacker. Oh man. Click and answer to receive. What? Ale o co chodzi? Dobra, i chodźmy na Dragons, Dragons Escape, Star Force, Super Spleef! Jest na Spleef, Spleef, Spleef. Kiedyś grałem w Spleef. Fantastyczny. Medieval Island. I co, mamy czekać na playerów, czy możemy zaczynać? Zaczynajmy. Snowballer, Brawler, Archer. Ja biorę Snowballera, bo nie mam innego. Ym... O, dobra, zaczynamy arenę, fajnie. Fajnie, fajnie. Tu była gdzieś jakaś tabliczka, jak byłem na poprzedniej, albo było z drugiej strony. Gdzie ona była? Pamiętam, że na krańcu była taka tabliczka. Czy nie pamiętam? O, jest. Dobra.
Zobaczymy, czy ta tabliczka znaczy. Yy... Skyland Parkour coming soon. O, będzie parkour, fajnie. To będzie na Dragonscape. To fajnie będzie, że na Dragonscape się normalnie skacze. I am Rogue M C Sugar Z Z X. O, już mi się nie chce gadać, mnie trochę gardło boli, jakbym coś popił. O, mam picie. Mam mało picia, o nie! Mam mało picia. Le, kwaśne strasznie. O co chodzi? Halo? A to jest, to jest ta, a fajny spliff. Nie mam śnieżki! Jest moja śnieżka. Wow. Wow! What ty cwań... Cwania. What the hell? Nie ogarniam tego splifa. Gdzie jest śnieg? Gdzie są łopaty diaksowe? O Jezu, ja się boję wpaść gdzieś. Typie, spadaj. Spadaj. Nie, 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 proszę nie. Nie chcę, nie chcę umierać. Nie jestem gotowy! <laughs> O, dobra, wychodzę z rany. Głupi spliff. Myślałem, że będą fajne łopatki, coś. A tu nie. Mixed Arcade. Czyli takie jak party game pewnie. O, sto jedenaście wełny. Dobra, położę sobie tą we... Ej, dobra, biorę cztery wełny. Ta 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 ta. Skeleton miner. Oh man! Znaczy, teraz znaleźliście, że... Ale skeletal miner, nie skeleton. Skeletal miner. Spoczko. Spo... O, spoko. I popływam sobie. A, o Jezu, jak mi to zasłania strasznie. Palę się. Ej, Jezu, jak mi to strasznie zasłania. No, nawet na F jeden mi tak strasznie zasłania. Jezusie. Czemu? Gdzie jest woda? Woda. Gdzie jest woda? Woda! Woda, woda, woda. Patrz. O, <laughs> spoko się zgasiłem. Ehm, może teraz możemy wejść na arcade. Poczekaj, jak poczekajmy sobie. A, jak Vanos, Vanos Gaming wygląda. Jest podobny skin. Jeśli go, jeśli go oglądaliście, to go znacie. O, Escape Artist. Nie, no, nie, nie ogarniam. O co chodzi? Co to jest? O co chodzi? Ranged Assassin, Rev Revolver, Reaper, Achievement Kit. Ale ja nie wiem, o co chodzi, Jezu! O co, o co tu chodzi? Ludzie, halo, o co chodzi? Players Team. O nie, tu będę sam. O nie, <laughs> ja nie wiem, o co chodzi.
O, mamy... What? O, o co tu chodzi? Players alive, players dead. Mamy się zabijać. Right click, smoke bomb. O Jezu, ile villagerów. Dzień dobry. Chat is no longer set. Ojej, już jeden nie żyje, spoko. Smoke bomb. Ale słaby smoke bomb. Jezu, to są same villagery. Co, mamy klepać te villagery? Mamy je klepać! Klepie villa... Panie, mamy je klepać. Mamy szukać playerów i klepać. To wszyscy biegają. Co co tu chodzi? Nie ogarniam. Ty jesteś graczem? O, wpali. Ale what? O co tu chodzi? O, tam się... Czemu się villagery klepią? What the fuck? What's going on? What? Nie, przepraszam, nie, nie what the fuck. Przepraszam za to. Power spawning. O! Co? Jesteś villagerem? Player Valet. Jest typ, jest typ! Tu jest! Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Wiem, wiem, znam tego, wiem tego typa. A, chodź tu, villagerze. Niedobry, wiem, kim jesteś. Oh, what the hell? Ty. Au! Au! Ej! O, zrobiłem. Zabiłem go. Au! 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 Zabiłem drugiego! Muszę po prostu klepać się, szukać klepiących się villagerów, tak? Wszyscy muszą chodzić. Para, power up spawning. A, to jest ten power up. Muszę po prostu patrzeć się bijących villagerów. Może ile to jest. Ktoś z was jest zdrajcą? <gasps> Tam, tam widziałem, widziałem, widziałem. O kur... O kurde! O! Dobra, zna... O! Nic nie widzę. To jest ten, ten villager skacze, what the hell? Czemu ty skaczesz? Niedobra, pało. Umieraj. Umieraj, pało. Czemu mnie bije? Czemu mnie ta pała uderzyła? Aaaa! Nie chcę spektatować. Jak z czasem? Oczywiście muszę czas ogarnąć. No i co? <clears throat> Następny odcinek pewnie będzie na innym serwerze, jakimś P V P. A nie, jakieś głupie. One in the quiver. Super paintball. Oh man! Micro battle? Oh, what the hell? Sheep quest. Zobaczmy to sheep quest. Ja się boję. A, nie ma mało typów jest. Nie. Dragons. Boję się. Dragonscape. Nie, dziękuję. Wiem, jak tam lagowało. Wiem, pamiętam. Runner. Nie, nie grałem Super Speed Copy i Sneaky Assassin. What?
Mixed Arcade. To pewnie są wszystkie złączone razem. Zobaczmy tu runner, bo mnie to, to ciekawi, co to runner. A? Jumper, Archer, Frosty. To pewnie tak samo jak... Jak się ucieka przed tym smokiem. Te, te, te. Dragon Escape, właśnie. Dragon Escape. Um, this is Dragon Escape two. Napisałem this is Dragon Escape two. You can't repeat the same message. Oh! Dobra, tu było i tu była ta tabliczka magiczna. Pa! No, this runner. Um, what we do? What we do here? A o co tu chodzi? O co, o co tu chodzi, ludzie? Czemu wybiegacie? What the hell? What the hell? O, dobra, ogarniam, ogarniam, ogarniam. What? Wow. What? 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 Aaaa, dobra, ogarniam. Głupie to jest. <laughs> Dobra, wychodzę i koniec odcinka. Dosyć. Nic nie ogarniam na tym serwer. Dobra, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, oceniajcie. Pa. Oj. O, pa.